Ale teraz muszę zrozumieć, zrozumieć, że już najpewniej nie chcesz mnie znać, że naprawdę jest już za późno. Muszę się pogodzić z tym, że już nigdy się do mnie nie odezwiesz, że nigdy cię już nie zobaczę, nie będę z tobą spędzać czas, rozmawiać i że nigdy mi nie wybaczysz. Nawet nie wiesz, ile ja bym dała, żeby ta kłótnia nigdy się nie wydarzyła, żeby było tak, jak kiedyś. A ty nigdy się nie dowiesz, nie dowiesz, jak bardzo za tobą tęsknię. Nie dowiesz się, że bardzo mi cię brakuje. Nigdy nie pogodzę się z faktem, że cię straciłam już na zawsze. Przez moją własną głupotę straciłam najlepszego przyjaciela, jakiego kiedyś miałam. A dzisiaj płaczę po nocach. Nie obchodzi mnie już, czyja to była wina. Chciałabym tylko, żeby wszystko było tak, jak kiedyś, ale ty najwyraźniej o mnie już zapomniałeś. I mi pozostaje tylko o tobie zapomnieć. Tylko że nie dam rady, nawet gdybym chciała. Nie można zapomnieć o kimś, kto był najważniejszy w twoim życiu. Jak się przyjaźniliśmy, nikt cię nigdy mi nie zastąpił. I nie wyobrażam sobie, żeby do tego w ogóle doszło, ale ty postanowiłeś to zmienić. A ja za tobą tak bardzo tęskniłam i nie mogę już nic zrobić, żeby było tak jak kiedyś, chociaż bardzo bym tego chciała.